Cześć, z tej strony Fosenek. Dzisiaj sobie gramy w Iść Doorsy. Tak wiem. Iść Doorsy są fajne chyba. Chyba. I no, jak widzicie, już trochę grałem w Doorsy. Oczywiście nigdy nie przeszłem. No. Także no, dzisiaj postaram się przejść z wami. Kiedyś to były Doorsy. Nie? Ale ten Hotel Update też jest fajny. I zapraszam na Discorda i do subskrybowania. To Boże. Dobra. Pał, pał, pał. I lecimy, widzowie. Już. Dobra, kontynuujemy. O Boże. Chwila, damy na moje DPI. Let's go. Dobra, mamy kluczyk. I tak niczego nie mamy, XD. Tylko mamy kluczyk. Żebyście wy wiedzieli, jakie ja mam opóźnienia z myszką. Nie? W ogóle ze wszystkim mam. Właśnie dlatego na Seeku zawsze ginę. A czasami nawet przed Seekiem. Dobra. Dobra, lecimy. Wali to dzisiaj nie będę kupował. Uuu, kurde bele. Jestem ciekawy, kto normalnie się chowa w szafie, a nie pod szufladą. Ja bym zazwyczaj się chował pod szufladą. Nie wiem, jak to ci ludzie. O, dużo hajsu. 5. O. Hihi. Podoba mi się. Inflacja. Inflacja. Duża inflacja. Bardzo duża inflacja.
Dobra, nie było mi rygu, a to są drzwi. Szóste się nam kłaniają, okej. Siódme. Mrygu, mrygu, nie mam mrygu, mrygu. O, deszczyk. Lagi. A to są siódme i wytrych? Tak, wytrych. Kurde. A mogłem kupić. A mogłem. XD. Dobra, ale idziemy do drzwi. I postaram się wam dzisiaj pokazać trochę jumpscarów. No i tutaj kurde. No i jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, to zostajemy zamknięci w jakimś hotelu i tam straszne potwory i ogółem. Czy nie? Nie wiem, czy to są potwory, czy demony, czy co. Timothy! Siema. No i dzisiaj będę tak reagował na jumpscary. Także no życzę wam miłego oglądania. O. Uhu, takie powolne ruchy. Zacznę się za chwilę ruszać. Łóżko. A, no i też oczywiście pod łóżka się możemy chować. Polecam. 11? 11. 12. Nie ma mrygu, mrygu. Ale jest dużo pokoi do przejrzenia. No i patrzcie. Alien Maze. Jak mi wyskoczy jeszcze jeden Timothy, to ja się tak zdenerwuję, że będę miał takie: no Boże, no kiedy nie jest potrzebny, to wyskakuje. No Boże, no a jak to tak? O, plasterek, przyda się. Boże.
Boże, ale lagi. Jestem ciekawy, kiedy znajdę tego kluczyka. I już nas stać na krucyfiks, z czego co wiem, i na tipa. Dobra, walić nie chce mi się, Boże święty. Używam wytrychu. Tutaj macie takie ustawienia pod tabem, pamiętajcie. Tipy od kaczki. I 13. Złoto. Dużo złota. 14. Nie wiem, czy to są monetki, czy złoto. 15. Mrygu, mrygu. Polecam. Leci. XD. No i właśnie nam się kłaniał Rush. Czyli 17. Jak jest nie było potworów. I no. I Rush. I Rush. Night i Rush beta pies. No nie pukaj, on cię nie wpuści. No ludzie, no wandale, wandale, wandale. Dźwignia. Uuu. Szukam dźwigni. Znowu. Tu? Nie. Wiedziałem, że nie tu. Tu, tu, tu. Amogus. Wywalamy. Nikt cię tu nie chciał, Krato. Ciebie też wywalamy. To jest fake dźwigni. No nie!
Dobra. Aha! Ja jestem ślepy, nie? I nie dziwcie się, że będziemy mieli znając życie, że glitcha. To jest taki potworek, który nas przynosi bardzo miło. I się już same drzwi otworzyły. Aj. Te. Nie podoba mi się. O Boże! <laughs> Możecie <laughs> Ja słabym w kierunku. O Boże, nie. Jedziemy na 100%. Dzień dobry, 22. O nie, szukanie klucza. Na łóżku go nie ma, na kanapie go nie ma. Tutaj. Nie. Nie mam drugiego wytrycha. Jest krucho. Chła, chła, chła. Okej. Będę miał już 400 zł, a znając życie nie przejdę do... Nie, dobra, na pewno postaram się użyć krucyfiksa. Ale znając życie go nie użyję i tak. Bo nie przejdę z... O! Mam go! Oho! Niebieskie światło? Świetnie, fajnie, bardzo fajnie. Otwieramy. Okej. O, świeczka. Weźmiemy. Nie, nie jaraj się, świeczko. A, to dobra. Nie wiem, czy to przez Robloxa, czy to po prostu przez Doorsy, czy to przez moją myszkę, ale czuję się jak pijany. W sensie, bo ja teraz się drapię po nosie, nie? Moja postać sobie chodzi.